Na moim kanale w dniu dzisiejszym zrobimy spaghetti. Czasami się zastanawiamy, czy mamy mielone, a może trzeba lecieć do sklepu, ale słuchajcie, tak naprawdę do spaghetti nie musi być mielone. Może być zupełnie coś innego. Jak dla mnie lepszego, smaczniejszego i zdrowszego. Przekonany, że co najmniej pięćdziesiąt procent moich oglądających będzie sięgało po, po ten przepis. A co nam będzie potrzebne, aby zrobić takie spaghetti? Makaron, spaghetti, wiadomo, cebula, czosnek, sos. Sos może być z torebki, może być sos ze słoiczka, e, może być koncentrat pomidorowy z dodatkiem przypraw takich jak e, bazylia, tymianek, ale my dzisiaj e, pójdziemy troszeczkę na łatwiznę. Mam bardzo dobry, sprawdzony sos w słoiczku i ten sos dzisiaj wykorzystamy. Będzie potrzebny jeszcze jeden tajemniczy składnik, o którym za chwileczkę dowiecie się z mojego filmiku. Ruszamy. Idę przygotować sobie wszystko, co będzie mi potrzebne. Na pewno musimy przygotować sobie jakieś naczynie. Może być to patelnia, jakaś najlepiej głębsza, w moim przypadku rondelik. Dajemy troszeczkę oleju. Cebulę w kostkę. Ja zużyję sobie półtorej cebuli. Obierzemy i posiekamy drobniutko trzy ząbki czosnku. Podłączymy gaz, rozgrzejemy olej w rondeliku, wsypiemy cebulę, chwileczkę poddusimy cebulę. Olej rozgrzany, wsypujemy cebulę. Gdy cebula nam już zmiękła, do cebuli na chwilkę dorzucimy trzy ząbki czosnku drobno posiekane. Tajmy, aby ten czosnek mieszać i e, też, żeby się długo e, nie smażył z tą cebulą, e, nie może nam się przypalić, ponieważ będzie gorzki i niesmaczny. Czosnek w tej cebuli ma nam oddać tylko smak. Przygotować sobie nasz tajny składnik. Co to jest? Tak, kochani, tuńczyk. Tuńczyk, ale w sosie własnym. Dwie puszeczki tuńczyka w sosie własnym, koniecznie w sosie własnym, w żadnym oleju. Wdzimy sobie przez sitko, odlejemy wodę. No i mamy tu piękne kawałki tuńczyka. Zobaczymy, czy bardzo mocno pachnie. Nie, słuchajcie, ten tuńczyk pachnie naprawdę delikatnie. Też takiego tuńczyka uwielbiam do sałatek. Tuńczyka teraz przerzucamy sobie do tej cebuli z czosnkiem i chwilę będziemy dusić. Podduszony tuńczyk wygląda tak.
Mocno nie musimy go dusić, ponieważ to jest już tuńczyk przetworzony, jest, nie jest surowy, więc on się nie musi smażyć, żeby pozbawić go surowości. Chodzi tylko o to, aby odparował nadmiar jeszcze tej wody z tuńczyka i nabrał smaku czosnku i cebuli. Teraz przygotujemy sobie sos. Ja mam sos taki, powiem Wam, że wielokrotnie już robiłem coś na tym sosie, nie tylko tuńczyka, ale też i makarony wszelkiego rodzaju właśnie z tym sosem. Także powiem Wam, że smakowo bardzo zacny. Sobie teraz ten sosik możemy słoiczek wodą popłukać, przygotowaną z czajnika i dolać tutaj do całości. Ręką akurat nie mieli takiego sosu w słoiczku. Bardzo polecam Wam właśnie takie bolognese ekstra ziołowe. Powiem Wam, że petarda smaku. Bardzo smaczne. Czasu do czasu mieszając musimy sobie ten sos zagotować. Oczywiście próbując, może nam tu czegoś brakuje, możemy dorzucić sobie więcej przypraw, ziół, tymianku, bazylii. Powiem Wam, niesamowicie pachnie. Spróbowałem, dorzuciłem troszeczkę bazylii, tymianku i dorzuciłem sobie moją taką większą szczyptę mojej domowej wegety. Jeszcze odrobinkę pieprzu i voilà, mamy to. Teraz ugotujemy makaron. To gotujemy makaron. Garnek, zimna woda, lekko solimy i czekamy, aż się woda zagotuje. Woda się gotuje. Wrzucamy makaron. Makaron według ulotki około siedem minut, ale ja gotuję do miękkości. Jeszcze chwileczkę, makaron będzie gotowy. Wyłowimy jeden, spróbujemy. Makaron mięciutki, odcedzony, przepłukany zimną wodą. Teraz czekamy, sos się podgrzeje, nakładamy makaron, zalewamy makaron sosem, dodajemy troszeczkę sera żółtego, czymś posypiemy po wierzchu, aby to ładnie wyglądało i praktycznie mamy gotowe. Za chwileczkę pokażę. Mamy już makaron na talerzu, teraz damy sosik, a po sosie damy żółtego sera. Może jeszcze troszeczkę.
Po wierzchu odrobinę czegoś zielonego. No i kochani, mamy. Mamy przepyszne, zdrowe spaghetti. No i kochani, mamy to. Mamy pyszne spaghetti. Takie spaghetti polecam, gdy nie mamy w lodówce mięsa mielonego. A powiem Wam, że smakowo takie spaghetti z tuńczyka jest dużo lepsze i zdrowsze. Wszystkim życzę smacznego.